Siemaneczko, Liska z tej strony MrAdamo15. Kolejny odcinek z FSA 17 naszej cudownej farmie od zera do farmera. Oczywiście jest ze mną Bronczek i MafiaSolec tam w oddali, jak widać.
Cześć.
Cześć!
<laughs> Takie cześć, cześć. Akcja dzisiaj. Ja sobie będę zbierał słomę. To podstawa. Bronczek.
Ej, to ja jadę ten, zbierać tą soję i od razu wtedy mam wysypywać do przyczepy i jechać zapierdalać zawieźć.
Kosić. Tak, bo soja chyba ma teraz zarąbiście. Oj, poczekaj, to muszę wyłączyć to, żeby tutaj nic nie odjebało.
Dużą cenę.
Gdzie to jest? Soja, soja, soja. 1466.
O, to jest rekord.
Spadło, bo było 1500. Ale...
Nie, 1000, dobrze, było 1466, no tak już wiesz, zaokrągliłem na prędkości.
Aha, a no dobra, dobra. To niezły jesteś gościu z prędkościowiec. Jęczmień 565 to 619. Ale to i tak chyba więcej, bo 700 było.
Jeszcze, po 666 było.
Mhm. To jeszcze można ciągnąć do końca.
Adam?
Co tam? Słucham cię.
Daj dychę.
A co na piwo chcesz?
Nie, na przyczepę. Jadę tą zostawić i kupię. Jakąś kupimy może, czy nie.
No dobra, no dobra. Ale zobacz na dychę na piwo.
<laughs> Adam, daj dychę.
Ale bym Bronczkowi dał dychę, no. To by wtedy, dobra, masz.
Dobra.
Nie, ja nie chcę dychy.
I chłopaki, co, bierzemy tą samą, żebyśmy mieli dwie takie same?
Ja lecę.
No.
Tylko że ty, poczekaj.
Poczekaj, jeszcze przemyślę to teraz.
Za 19 tysięcy jest ta farm techu. Tylko że ona będzie miała...
No, z jednej strony teraz tak myślimy.
Poczekaj.
Masz...
Poczekaj.
Aha, poczekaj.
Poczekaj, poczekaj. 8 i 8 tysięcy to jest 16, tak? Dobrze mówię?
No.
Czy one i tak...
To, a tamta ma 15. I słuchaj, ta jeżeli jest po 9,5, 9,5, 9,5, 18.
Mamy 8.
Ta 19.
To...
Ty, szczerze to opłaca się kurczę chyba dwie te kupić. No nie wiem. Wiesz,
Ale ten FarmTech też fajnie
Jakie dwie te?
znaczy jedna.
wygląda. Miałbyś z przodu właśnie taką tandemkę, z tyłu byś i dziękuję, tak?
Fajnie, fajnie.
No.
Tylko że to jest większy wydatek, bo za jakiś czas, poczekaj,
No ile no? Ale ci się ten wydatek no, zwróci, tak?
bo za jakiś czas, wiem, za jakiś czas to jak...
Teraz, ale pomyśl sobie teraz. Mamy soi od groma, co nie?
Ale ej, bez sensu, jak my dostaniemy ten milion, to i tak kupimy większy przyczep, to bez sensu.
No właśnie. Więc i tak lepiej ten FarmTech kupić już teraz, a potem ten MetalTecha sprzedać i albo agrolinerki, albo dalej, już zależy jak tam będziemy.
No. Znaczy później to agrolinerki będziemy brali.
Ja bym w ogóle...
Więc ja ci prześlę jeszcze dychę na kolejne piwo.
Ja bym na... W ogóle, ej, stop, stop.
Co? Dobra, jadę, bo ja nie ruszę się stąd.
Weźmy kurwa w ogóle...
Tą do tira.
O Boże, nie.
Do pick-upa.
Sprzedajmy tą naszą przyczepę i kupmy agrolinerkę kurwa tandema. I tak będziemy ją kupować i tak.
A później do niej dokupić to... Ale...
No, tą z tyłu.
Ale to już teraz na razie jeszcze nie mamy tego ciągnika takiego większego, co nie?
Kurczę, tylko że patrz, my nie mamy takich, nie, po prostu mi chodzi o to, że my zaraz będziemy mieli dwa kombajny, nie?
Mhm.
Bo będziemy mieli, bo ludzie chcieli, żebyśmy mieli dwa kombajny. I mi chodzi o to, że mamy nie jakieś wielkie pola i czasami zobaczcie, z jednego pola, czy tam z dwóch pól to jest przyczepa, czy coś w tym stylu, nie?
No jo.
Zależy, co będzie obsiane. Chodzi mi o to, że wiesz, na jednym polu obstawisz ciągnik tu taki, a na następne pole pojedziesz z następną przyczepą i ten. A jak będziemy mieli jedną dużą przyczepę, to cały czas trzeba będzie wozić od jednego do drugiego kombajnu. O to mi chodzi. Chcę, żebyśmy mieli po prostu dwie przyczepy.
No to ja bym na razie kupił tego Farmtecha, potem sprzedałbym tą naszą i kupiłbym już wtedy większą, ale jak będziemy mieli ciągnik, kombajny i tak dalej.
No, no jo.
Bo na razie nawet ciągnika takiego nie mamy, to będzie trochę lipnie wyglądało. Bo zanim będziemy, jeszcze mamy 3 odcinki ze zbierania, co nie?
No, no. Znaczy nie, no 160 koni, no 160 koni powinien dać radę, choćby stękał.
No właśnie, ale jak będzie stękał?
Bo tam wchodzi ile? 20, ile tam wchodził? Poczekaj, poczekaj, ile w tu tam wejdzie?
15 w Farmtecha.
21. A no to troszeczkę ciężko by miał, bo by było to, no tam 3-4 tony więcej niż mieliśmy na tych dwóch.
No. No. No to tam już pod górę, daleko, to nie wiem, czy już podjedzie.
Tylko że teraz z dwoma takimi też nie pojedzie.
A no właśnie, więc lepiej...
No ale sam przed chwilą
No bo to jest jeszcze gorzej.
No.
powiedziałeś, że jeden ciągnik by jeździł z jedną, drugi z drugą.
No.
No ale jak później wywieźć na skup, o to mi chodzi też.
No, więc na razie bym kupił tego Farmtecha i mielibyśmy tandemkę na razie średnią i Metal Techa.
Że jak jedziesz na skup...
I tyle by nam na razie, myślę, starczyło.
No dobra, no to jak tak, to tak.
Jeszcze chcesz dychę na piwo pewnie, tak?
No tak to jo. Bo mówię, tak to byśmy wzięli ten. By były te dwie same. Tak to na skup by zleciał, wiesz, z dwoma, nie?
To masz.
A nie wiem, czy poleci.
Jak szybko stracić 20 tysięcy? Oddać Bolkowi. Ale 6300 jest, zaraz będziemy sprzedawać powoli ja słomę.
Nie, bo ale kup tego Farmtecha, on się przyda, zobaczysz.
No. Dosłownie.
No, szkoda, że kolorów, ej, szkoda, że kolorów nie można zmieniać. <clears throat> Bym dał mu takie same jak tej.
Nie można?
Nie.
Szkoda.
Będzie w takim wyblakniętym jakby.
Każdy orze jak może.
Dobra, jop.
A ile by musiało dać soi z tego pola tutaj, żeby było dobrze? Z tego małego?
Z którego? Z tego małego? Kurde, nawet nie mam pojęcia, ale jak da ze 3 tony, to już będzie dobrze. 3-4.
A ile masz, ten Bronczek?
Wie.
Dwie to i tak jest dobrze, a przejechałeś
Aha.
A
No to
dwie te.
drugi przejazd dookoła, no.
stary, przejechałeś dookoła. No to pozdro, to ta soja jest najbardziej opłacalna jak na razie.
Co je... Boże, to z tego, a z tego pola dużego? Nie, no to myślę, że wyjdziemy, moim zdaniem tutaj super na plus tą soją.
Mówiłem, żeby tu jeszcze właśnie dobrze dać to malutkie pole. Bo tego jęczmienia by było za dużo, po co aż tyle?
Nie, ale jęczmień i tak super było.
I tak ładnie sypnął, nie?
Ale to ja mówię.
Tyle przyczep to szacunek.
Ale ty, to pozdro, 2 tony z takiego kawałka małego. Dobra, która teraz to jest przyczepa ta nasza, która nie.
No to sobie zobacz przecież, ta, która najmniej, jakby to powiedzieć, kosztuje naprawa.
Czekaj. Ta ma naprawa 800.
No to ta, no to tamta druga.
Ta 23. Ta 23.
No, no chyba, no.
O.
To już wiesz, oddaj tutaj.
A, ty! Ja ją mogę zostawić tu, nie?
No to oddaj ją już tutaj, nie męcz się, co nie? A weź zobacz, jak można teleportować. Można teleportować, sprawdź jak możesz, tak już, co nie?
Mhm. Dobra, czekaj.
No, ja już mam, zaraz będę miał pełną przyczepę tego słomy pierwszej.
Ja już mówię, kurde, czy ja mam takie lagi, jak ty mówisz przyczepy, bo patrzę, dwie przyczepy na podwórzu.
No to nieźle.
Ej, chyba ty musisz ją zwrócić, bo ja nie mogę. To weź podejdź.
Dobra, i tak jadę tam zaraz.
Dobra, to ja już jadę do sklepu chyba.
On.
Albo nie, a nie, to...
Czekaj, bo jak nie będzie coś nie tak, to... Ło, wysiądę, dobra, go.
O Boże, w jeździe wysiadł.
To ty możesz mi te... Ej, ty, o Boże. Ej, Adaś?
Ja to jestem hardcore. Kurwa, co jest?
Ty możesz mi zabrać te pieniądze, które mam na koncie?
Pewnie te.
To jak możesz, zabierz je i kup tą wiesz.
Ty, a nie mogę zwrócić, ty, beka.
Nie możesz?
Czy nie można zwracać jednak?
A może coś w opcjach trzeba...
Może ta osoba, która pożyczała.
A kto pożyczył?
Ja.
To dawaj, ty, ale miałbym bekę.
Bronczek, to weź podejdź. Nie, no nie gadaj. Nie wątpię.
Nie, chyba jednak nie można zwracać.
A weź weź ustawienia gry wieloosobowej.
Kurwa mać. Daj mi ciągnik. Albo czekaj.
Masz.
Weź tam tą przyczepę podczep.
Dziwne.
Którą? Bo? Czemu?
No odejdź z nią.
Tą?
No.
Aż się boję. Tu mogę ustawić, ale sprzedać nie mogę, nie.
To jest nasza, bo to jest nasza.
Nie, nie. Trzeba jednak tam oddawać.
Dobra, jadę. To jest ta, co mam ją, tak?
Dobra. Tak. Tak, bo tam mogę sprzedać.
Nie, nie.
Ale tylko tam. Czyli tutaj możemy tylko naprawiać, nie możemy sprzedawać. Okej, dobra.
No dobra.
Wiemy jakieś plusy.
Oddawać nie możemy, nie?
Nie. Tylko naprawiać jednak. Szkoda.
A sprzedać?
Też nie.
No i o co tam podwórku, czy byś maszynę sprzedawał?
Nie, czyli jednak wszystko.
Kurwa, aukcję.
<laughs> O Boże, licitation. Pieniądze, pieniądze, jak najwięcej.
Adam, to jak możesz, to zabierz pieniądze z mojego konta i kup tą Farmtecha, nie?
Co ty nie możesz kupić?
No dobra, to kupię.
No przecież jak robisz sobie, to co?
Jeszcze mi trochę zostanie pieniędzy. To wstąpię do sklepu.
1000. <laughs> Wiedziałem, że na to piwo.
Weź od razu, ej, weź od razu, jak przyjedziesz z tym farmtekiem, nie?
Ta dycha.
No.
To od razu przyjedziesz mi opróżnić, jo?
Jo.
O ile tam wchodzi?
15.
No.
Nie, więcej, więcej.
No wiesz, no teraz wreszcie ponad dwa zbiorniki wejdą case'a, tak? No, tam nie wiem ile Masseya kiedyś będziemy mieli na testy,
Dlatego mówię, będziemy mieli wchodzić, żeby ta malutka będzie i ją się podstawi na małe, jak będą dwa kombajny, nie?
ale jest dużo.
I wiesz, a ta duża ten. Później mi się wydaje, że możemy te agrolinerki i jedną tandemę, jedną zwykłą. Jak będziemy mieli większy już ciągnik, to będzie się dwie ciągało. Jak będzie ten, to już będzie się tam
No.
Tu się zgadzam.
pojedynczo. Na skup to się tam, wiesz, czasami weźmie i dwie nawet podczepi, trochę będzie ciężej, ale pojedzie.
Będzie cinży.
Da radę.
I cisnę tu tą drogą i cisnę.
Ja też nie lubię jeździć do sklepu.
To nie jest pocisk. Po piwo.
Fajnie, bo nie powiem, fajnie tutaj jest to wszystko zrobione i dobrze ten ruch uliczny i wszystko, ale kawałek jest.
O, panowie, niedługo będziemy jechać tankować. Mam 92 litry.
Może zdążymy kupić tego.
A, dystrybutora.
Byśmy mieli swoją stację, no. On pewnie niedużo będzie, z 2003 kosztował, obstawiam.
Można. Serio?
A co ty chcesz kupić?
Co?
Co chcesz kupić?
No ten dystrybutor do paliwa. Na farmę.
No to nieźle.
No to dawaj, kupuj.
No ale nie mamy go pobranego, bo on dzisiaj wyszedł dopiero.
Aha.
I on ma lampę nawet, to wiesz, to fajnie, że w nocy będzie się paliło na podwórku też trochę.
No to fajne place'y.
Fajnie to będzie wyglądać.
Ale Bronczek tam ostra sieczka.
No a jak?
Ale ładne kurzy. Nie wiem.
A jak?
Może to poprawili trochę to kurzenie?
No jasne.
Bo ładnie to wygląda. Naprawdę.
No pierdolę, biorę kredyt.
No i 2 do 4 tony z tego pola.
To super. To jak z takiego kawałka będą 4, no to z tamtego 20.
No to już 7000 mam, ej, z tego małego 7000 mam zarobione.
No.
Aha, to pozdro.
To widzisz, już mamy pół przyczepy Farmtecha.
Z tego dużego pola powinno być około, nie wiem, 35 ton.
Szkoda, że wiesz, że nie możemy sobie policzyć, ile tutaj z tego pola na przykład będziemy mogli zarobić ze wszystkich plonów, co nie?
Nie no, 25 ton przesadziłem trochę.
Ej, chłopaki, na szerokich kołach czy na wąskich?
Ale co?
Tandemkę.
Serio?
A weź na szerokich.
Tak?
Możesz wybierać?
Tak.
To pozdro. Może jeszcze kolor obramowania.
Nie, no, ale to na szerokich?
No.
No weź.
Nie wszystkie wyglądają ładnie, bo ja już patrzę na single, ale nie wiem jak ta, no dobra, to biorę na szerokie. A to się u nas zmieni przecież, ty.
No jo.
To nie biorę, może. Za darmo u nas będzie, no.
No to ta. To nie, ale laga miałem.
O kurwa. To nie jest lak.
Ale mi tak fajnie zamroczyło laga, a Bronczka pewnie cofnęło z 2 razy.
Dobra, 50. O kurwa, jaka duża.
Duża?
Nie no, to fajna, fajna, taka w sam raz.
Znaczy, bo jeb od New Hollanda 2 razy.
Patrzymy, stary, ta, to taka jak od tira.
O kurwa.
No z tymi kapciami to może być ciekawie.
Aj, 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 że nie pojechałem znowu New Hollandem. A nie, bo ktoś jeździ pewnie z was, czy nie?
Nie.
A czemu?
Ja, bo tu przecież dwie te stoją.
Aha, znowu ten sam błąd. Po raz kolejny jedziemy na próżno, jak to się mówi, na ten.
No dobra, kupicie tą przyczepkę do tego.
Na miasto, co nie?
Do kłada.
A, w pick-upie to dokłada.
Do pick-upa.
To ciekawe, kogo tam na tym kładzie przewieziesz. Gościu.
Kurde, jak patrzysz na nią, nie?
Czy do pasa?
To w życiu nie...
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
No to nieźle, nieźle, panowie.
Ty, powiem wam, że tak patrzę na tą przyczepę, nie?
Fajne place.
I w ogóle nie wygląda, jakby była jeszcze raz taka jak niż ta nasza, nie?
No to fajnie, no o to chodzi.
A jest taka. Beka w sumie.
Kurde, czyli tak, już mamy już dwie przyczepy z tych pól na razie, a jeszcze zostało.
Tylko szkoda, że tych kolorków nie można.
Ale żem
Dobra.
To nieźle.
teraz przygazował.
Hopy, 4,5 tony z tego małego kawałka.
No to pozdro.
No to fajnie.
No to po 1000.
Podjechać ci przyczepą? Żeby sobie już ktoś...
Nie, ja przyjadę na ten duży, dopełnię.
To ja od razu to na skuby wiozę.
Aha, no tak, bo to 4,5. No to dobra, to jedź, jedź. To ja tam jakby co to podjadę, jakby ten Bolek nie zdążył. Dobra, i kolejne pieniądze, czy kolejny 1000 złotych wpada.
Dobra.
Czyli już ogólnie mamy pierwsze już pieniądze, to są 2000 z tego
Ej, przyczepa nam się zwróciła.
euro. No.
A ogólnie nie? To ile mam kasy?
O kurwa, a mnie rzuciło. Ile mamy kasy?
Nie wiem. Mamy po półtora. To trójkę dolicz.
No to 10 tysięcy mamy.
Trochę poszastaliśmy, ale trochę maszyn nowych doszło.
No tak, no ale ile te żeśmy...
Trochę przestaliśmy.
No jak się wydaje po 10 zł czy tam 10 tysięcy na piwo, no to się nie dziw, tak? Nie jest fajna akcja. Akurat skończę, myślę, to pole wymienię się z Bronczkiem, trochę pokoszę.
Ale on ma ciężko.
Nie.
Tak.
Idziesz gruberować teraz.
Nie. Nie.
To nie twoja seria.
<laughs> Będę rządził.
<laughs> Ej, Adaś, otwieraj rurę.
No weź.
Znaczy Bronek.
O Boże. <laughs> Kurwa.
A gdzie ty jesteś?
Z przodu, przed tobą.
A tu.
Ja pierdykam, otwieraj rurę. Ogień z rury przed do góry, panowie.
Poza tamten stoi sobie. Nie, ktoś...
To ja mam jechać?
No masz jechać, kurwa, w biegu.
To nie jest na wsteczny, zaraz jeb, wyjebie się, zobaczysz.
O.
Patrzymy jeb, lak.
Czekaj, musiałbym, poczekaj, muszę równo stanąć.
<laughs>
Jedź, jedź, jedź.
Debile. O, ale podrzuciło mi tutaj.
O.
Kurwa, nie, ten pomad włączyłem i do przodu szarpło.
<laughs> To niezły jesteś. Na wstecznym to ty słaby jesteś.
Szkoda, że nie mam podłączonych tych.
No, jak tańczy pani.
To ciebie co za śpiewy wzięły, ty?
No bo Bolek tańczy, ja śpiewam.
<laughs> Na lewo, na prawo, tak. To bardziej podchodzi do...
W górę i w dół.
<laughs> Zobaczymy ekipa.
Jak to było dalej?
Ja to pierdolę, zabijam się.
Do przodu, teraz do tyłu. <laughs> No niezły place, niezły.
Dobra, wysypię, o.
Zabawę to ty lubicie, po prostu lubicie.
To ja jaka jasna w ogóle teraz.
Tak? No to pozmieniali tekstury cholernie, to zauważyłem.
No. Tak mi się wydaje, nie? Nie wiem, czy taka była.
I to ile tu wchodzi w końcu?
Tu? Stary, syp ile wejdzie.
Sypi, sypi.
Szczerze? To tu wchodzi, już ci mówię, dokładnie wchodzi 15.
Ponad 2,5 zbiornika. No tak, no.
15 ton.
Ponad 2,5 zbiornika.
Kurwa, jak z tymi dwoma przyczepami stoisz, pojedziemy, to będzie dobrze, nie?
No będzie ładnie dawało.
To tam zarobimy 50 tysięcy.
A ja ci postawię go na przyjeździe, tylko później tu wysypiesz się, nie?
Jo.
Jak będziesz do drugi przewrót.
No weź tu, z drugiej strony przywieź jeszcze tę małą przyczepę, co?
Dobra, spokojnie dookoła chyba objedziesz na zbiorniku.
No ale tak, ale mówię, żebyś tylko podstawił, żeby była.
No.
Nie. Coś miałem robić.
No tak. No.
Coś miałem robić.
No przydałoby się podstawić ją. I zmienić koła w Farmtechu.
Grubero.
Miałeś zmienić.
To się zmieni je później. Moim zdaniem lepiej chyba nie zmieniać, bo nie wyglądają. Ta nasza na przykład.
To czemu narobiłeś chęci widzom, a teraz na przykład nie chcesz?
No zobaczymy, jeżeli będzie ten.
Jo, chęci narobiłeś ty chuj.
Chęciny były, a tu co?
Gdzie ci postawić tą przyczepę?
Pod domem.
Pod domem? Po co?
<laughs> Boże, pick-upem jedzie jebany.
Ja na tempomacie nie wyhamuję. Ten jak zapierdala tym pick-upem.
Zostaw przyczepę pod domem, zostaw.
Pod domem? No chwilę.
<laughs> Podjechał na pole, ale... Dobra, teraz pod domem.
Dobra, ci tu na tym, na poprzeczniaku zostawię.
No niech ci będzie.
Już niech będzie po twojemu.
Niech będzie <laughs> pochwalony Jezus Chrystus.
<laughs> Na wieki pokój amen.
To na wieki. No to nie jest niezły pokój.
Nie no, to soja dosyć dobrze sypie, powiem chłopie.
Kurwa, jak wam się ciągniki ponudziły. New Holland stoi nowy, nie ma co robić. A to sobie wezmę, se pojeżdżę.
No co mam New Hollanda na wąskich gotować?
Jo.
Jak gruber.
Jak tu mam case'a na szeroki.
Jak ja mu gościu już zakładam szerokie.
Zmień mu na szerokie, ej, zmień mu na szerokie z powrotem teraz.
No tak.
No, jak ja już gość...
Ten za wstecznym sturem wywija tam.
Zamknij się, żulu.
Ale to nie twoja seria, nie odzywaj się. <laughs>
No, gościu.
Ja na tym polu jakoś gorzej sypię.
Nie gadaj.
No.
Bekę bym miał. Było pryskane? Było.
Przecież tam było wszystko.
Ja chyba po chuju popryskałem, bo nie widziałem ścieżek.
Aha, to niezły ścieżek jesteś.
I raz leci stary tak. Worek, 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 a później leci stary.
Ale nie, przecież ja dopiero się wysypałem.
No tak.
Kurwa, no nie mów, że...
Zapomniałem.
Ja pierdykam, to trzeba przeorać. Po taki gówniany pasek nie przyjadę. Ja pierdykam.
Co roku jak będziemy tak przyorywać, to ja nie wiem. Chyba pójdziemy z torbami.
Ale zobacz jaki kawałek, to chyba taki sam bolek jak u ciebie ostatnio, co żeś zostawił.
Kurwa, pójdziemy z siatkami.
Bo z torbami to już za późno.
Kurwa, z reklamówką.
Dobra, 3000 z tych dwóch pól mamy. Słomy.
O Boże, ale bieda.
No słomy? No to się nie dziw, to i tak moim zdaniem dobrze.
Dobrze jest. Za taki mały kawałek, ty, to policz jeszcze ile masz z tego.
No plus zboże tam było ile?
Ej, chłopaki.
Dwie przyczepy.
Wiecie co?
Co?
Wiecie, że na tym polu co teraz koszę soję, nie?
Mhm.
Jeszcze nie mieliśmy ani razu zboża?
Jak nie mieliśmy zboża?
Nie było na pierwszym sezonie chyba.
Nie. Nie było.
No jak?
Nie wiem, co to było na pierwszy.
Rzepak nie był od razu.
Czy rzepak był później?
Stary, to już jest trzeci sezon, czy czwarty, a nie drugi.
No.
No dobra, niech ci będzie. Chciałem was wkręcić.
To niezły wkręciar jesteś. Dobra, teraz oddaj case'a.
Co ty chcesz zrobić? No ja tak poszykowałem, a idź pan w piździe. Co będziesz robił?
Co?
Bo nie wiem co robić.
Ja chciałbym teraz pojeździć trochę kombajnem.
A, no to mówi oddaj.
<laughs>
Co?
Ja już tu cofam ładnie.
No masz, kurwa, idę sobie stąd.
To niezłe idzie.
Ty.
Jak skosił w poprzek, skurczybyk. Aż mnie lagło.
To. No kurwa, poprzeczniak robiłem, nie?
No to niezły poprzeczniak tutaj gdzieś narąbał.
No to co?
W dół.
Kurwa, gdzie jest ciągnik drugi? Aha, tu.
Zarąbali. Jak upierdzielił tu szybę. Dać Brączkowi case'a.
Odpierdził się.
<laughs> Nie, ale serio, ujebałeś go w przyczepie.
Proszę się odpierwiastkować od kolegi.
No.
To niezłe pierwiastki.
Cześć, kurwa. Się nie przypierdalaj lepiej do mnie.
Kurwa, jak ja nienawidzę jeździć na tym. Na klawiaturze.
Z otwartą rurą i zahaczając kurwa o drzewa, no nie, ja też nie.
To niezłe. To niezłe drzewo, kolego.
Byś tą rurę schował chociaż.
Ja mam schowaną rurę, zobacz.
Mhm.
To Brączek tak jechał.
I w górę, i w lewo, i w prawo, w dół.
To niezłe w prawo, lewo.
I w drzewo.
Na razie trzymajcie się, cześć.
<laughs>
<laughs>
Jak się wydarł, że myślałem, że ktoś wszedł na TS-a inny.
O, zaraz join in the server ban connected zrobię i...
Ale kto?
To niezły muted in their channel.
La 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 la.
Pierdolę, przejechaliśmy taki kawał i mamy tylko 2200?
Ej, ty, mapa się odblokowała.
Serio? Ty, no ja nie kminię tego po prostu.
Nie wiem, może kurwa ty dane pola, weź zobacz, one tak samo nawiezione są, weź to sprawdź.
Wiesz, ja to muszę serio zobaczyć, no bo to... To ja mogę wam zabrać pieniądze?
No to będziesz chuj.
Czemu MafiaSolec ma tak dużo? Nie może tak być. Jak my tu w ogóle mamy rodzaje roślin? No mamy soję tutaj, tak. Zebrane, gotowe do zbioru. Kultywatorowane, tak, tak. Skład gleby nawiezione, no w chuj mamy ogólnie nawiezione nasze pola, więc jest zajebiście, nie wymaga zaorania, czyli znaczy, że skład gleby jest dobry.
Myślę, że możemy porozmawiać na ten temat.
Ale czemu?
Tak, tak, duża sztuka.
<laughs> Wiedziałem, że to powiem.
Bronek, co robisz?
Chodzi i szuka szczęścia.
Masz gruberuj.
Nie, a co byś robił?
Ja będę agregatował.
A co chcesz agregatować?
Zamknij się.
O Boże.
Będę agregatował.
Weź.
Nie, ja nie chcę, ja jedę siać kukurydzę.
Nie, bo on pewnie...
Gdzie? Masz agregatuj.
Właśnie, siej, siej kukurydzę, właśnie.
<laughs> Gdzie? Nie chcę.
Weź, nie dawaj mu.
Weź,
Pokaż, że to też twoja seria. <laughs>
weź, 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 weź. No weź, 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 weź.
No weź, no.
Nie chcę synowi ciągnikiem pogrobić.
Zamknij się, żulu.
<laughs> Ty patolu.
No niezłe debile. Się bawić, to się bawić. Drzwi wyjebać, okno wstawić.
Ram, pam, pararam, pam.
Ram, pam, pam, pam.
Pararam, pam. Ej, ogólnie teraz będziemy orać nasze pola, czy nie?
Tarara.
Nie.
Nie, i rok sobie odpuszczamy jeden sezon chyba.
No teraz prawdopodobnie będzie Waderstadt i ogień.
<laughs> Rok. Ale by zapiziały były, jakbyśmy rogi nie orali.
Oj tam, oj tam. Fajnie ten case wygląda z przyczepą. Prawda. O, jak ładnie nasypane tutaj. Ale sucha widać, że od razu idzie na sprzedaż.
Dobra, dobra.
Suchiuteńko. Kurwa, to trzeba się jakoś przeciąć przez środek, nie będę jeździł. Poprzeczniaki co 10.
Co, Bronczek, przyjedziesz czy nie?
Bronczek, zdjęcia robisz?
Chcesz wejść? Bronczek, masz i gruberuj to.
<laughs> Bronczek, kurwa.
No chuja sobie leci, on nie robi nic.
No lataj zdjęcia, a może ty nagrywasz, to powiedz. Pomrugam ci światłami.
A ja nie potrafię, <laughs> ej, ale przecież Adam by nie wyrażamy zgody. Jeszcze na maszyny sprzedaż i co?
<laughs> Ale zobacz, jaki cichy ten nasz Bronczek jeden. Ciekawe, czy w Mokrzynie też tak po cichaczu nagrywa w polu soik.
No kur...
No niezły, niezły tam zabawy. Z Brączkiem to takie place'y, że aż krzywo pojechałem.
To niezłe dymy ci powiem.
O chuj, ale zjechałem. Masakracja.
Nie powinienem się przecinać tak w kabinie. Ale mnie zniosło.
Kabinie, w kabinie. A nie, to nie to było. Maju w tramwaju.
To niezły tramwaj kościół.
Ty faktycznie jak my będziemy mieli bezorkowy, to tu stary jest tylko żniwa siew, żniwa siew.
No tam. Co drugi rok będziemy orać.
Od czasu do... No.
Potem będzie jeszcze kolejny pług, to już w ogóle masakra.
Wiesz, myślę, że teraz ten duży kupimy, bo do samej ja będzie dobry ten już ten. Ile on potrzeba koni? Poczekaj. Ten zielony. 180, no a samej będzie miał 190, no to spoko.
No to gitara, no to przecież kupi Amazonkę, będzie się tam zapitala.
Ja już się nie mogę doczekać, jak będziemy mieli ten obrotowy duży niebieski.
Jak ja patrzę na Bronczka, jak on się kręci.
Jakbym pewnie postawił stary coś na myśl, na tym, na klawiaturze.
Na myszce. Żeby go kręciło.
Nic nie postawiłem.
To co ty robisz? A chcesz sobie pokosić case'em?
Nic. Nie.
No to nie. <laughs> Chciałem ci dać, ale nie chcesz to nie.
Przecież najpierw chciałeś mi zabrać, teraz mi chcesz oddać?
Chciałem sam powiedzieć na początku, że trochę pokoszę i potem ci z powrotem oddam. A teraz ci się już nie podoba. No to nieźle, kolego. Nie chcesz, to nie. Chciałem być miły. Ale ty nie. To nie.
No to nie.
Czekaj, to muszę to jakoś wyrównać, bo to masakrycznie wygląda. Ja
To cię wygląda masakrycznie.
nie.
Bronczek, to chcesz pogruberować, czy nie?
Chociaż z jednej strony.
Ale co wy tacy hojni wszyscy się nagle zrobiliście?
No bo coś fajnie jakby coś ten z nami tu popracował, tak wiesz.
No bo stoisz i się kręcisz, no to znaczy, że...
Byłoby nam bardzo miło.
A może ja nie chcę?
A ty, wariacie, ty. Tak z nami pogrywasz, tak? <laughs>
Nie no, mogę.
Okej. Ja to muszę wyprostować, bo tak mi się to nie podoba.
Ty, to jak tak jest, to jest pogruber drugi. Jak nie oramy w tym sezonie. Wszystko jest do gruberowania.
Gdzie jest do gruberowania wszystko?
No wszystko, no bo ja nie oramy w tym roku. No chyba, że agregatem mogę.
A no jo.
No to jedź tak agregatem.
No to Bronczek masz, bo jak chcesz... Chyba, że chcesz agregatem robić, to dawaj.
A gdzie ty robisz agregatem?
No a tutaj przy domu to będziesz robił ty agregatem, tak to.
Podaj.
Chyba, że... <laughs> To sobie podtrzep i przyjedź.
Niezłe place.
<laughs> No jaki ja mam agregatem robić niby?
To se podczep.
No dobra, to masz, to ja będę robił agregatem, a ty sobie rób tego.
No.
Ej, a tam co ty kurwa odpierdalasz?
Musiałem sobie ładnie skosić.
O kurwa.
Żebyś ty widział, jak ja wjechałem.
Boże, czemu ja tam widzę jakiś ten... Pół pole ktoś się wciął.
Co widzisz?
On masakrycznie
<laughs>
Masz, ej, masz Bronek.
pojechał, kurwa. Ja nie chcę.
Postawiłem ci.
Ale ja nie chcę.
No masz, stoi odpalony ten, New Holland.
Jaki wariat, kur... A ja nie chcę.
Stoi odpalony, nie ma.
<laughs> Ale stoi, wchodź i rób.
Leć tam, gruberuj ten, tą soję dużą. A ja już tu tak to zrobię to pole.
Co ty tu masz gruberować?
Tylko pole.
To jest grube roba Krzychu pole, będzie Bronczek, że ja pierdolę.
O, Bronczek pisuje Rocketman.
<laughs>
No czekaj, że... Teraz kod wpisałem na plony, patrz ile plonów teraz.
A z Hasełam?
Kod na plony?
Hasełam?
To niezły.
To jeszcze kasę dostaniemy. O Boże, czemu ty robisz agregatem tutaj?
To niezły kod na. Bo lubi.
Pytałem się, czy ma... Tak.
Wy to się zajebiście dzisiaj dogadujecie po prostu.
Pytałem się, czy wypożyczamy ten, czy próbujemy agregatem. Idzie na razie, tak? Nie zwracaj uwagi, że to jest agregat, tak? Adam też tego nie widzi.
Daleko. Daleko jestem, więc...
No.
No nareszcie. Wyprostowałem to w piździec.
Dobra.
Chcecie, to możemy wypożyczyć, no to zaraz pojadę i ten.
To wypożycz.
A ile ma zapotrzebowania duży?
A patrzyłeś, czy można tepać do nas?
Nie, nie patrzyłem.
To słaby jesteś.
Ty! Czekaj.
Ty.
Ile ma Case? Mało ma, nie? 145, dobra, to nie, to nie.
140 coś tam. A co?
160 potrzeba ten gruber duży.
No to ja wiem, czy to ten duży do Walterki był słaby, 180-godny.
No.
Więc może samej tylko pociągnąć.
Niby ty, ten agregat jest pod 160 koni, a Case daje radę.
Niby ja nie pociągnę. Więc na easy.
Ty nie dasz rady.
Ja nie. Jak nie ja, to kto? Tamten popitala tam. Gruber i ogień. Ja dzisiaj bardziej takie akcja u mnie żniwa.
Tak, u ciebie ciągle są.
Ja dzisiaj się uparłem na żniwa, czyli najpierw na zbieranie słomy, teraz trochę pokoszę. Zaraz wysypę i będzie gitara siema.
Teraz się mówi siemano kolano, gościu.
Nie, nie będę.
A nie, to cię walę na dziąsło i znikniesz jak dinozaur.
Nie będę komuś kontentu zabierał.
<laughs> Jo.
<laughs> Wolę zostać przy starym.
Kondentu, to niezły kontent. O, czemu, że dziada wybiegł?
To nie jest kondom.
Patrz, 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 jak pchła.
Ty, Bronczek, czemu stoisz tu na polu?
Ty, Bronczek. Ej,
Jadę przecież.
Bronczek?
ja, ile mamy ludzi do roboty, ty!
<laughs> Bronczek! I teraz tak jeb, jeb, jeb po twarzy.
Rozmnożyli się! Zabij to, zanim złoży jaja!
<laughs>
<laughs>
Do roboty, gościu, nie stoimy.
Ej, ty, zabij.
Gościu, ogoliłbyś się, dobra, idę stąd. Ty jak popitala, per, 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 per.
No nie patrz, Adam, to jest gruber! Gruber to jest piękny gruber taki.
Per, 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 kurwa, jak trzydziechą. Taką właśnie akcją śmieszną bardzo kończymy ten odcinek. Bronczek ładny, a to jest byk.
A miałeś gruberować, Adaś.
No ale nie, ja mówię, dzisiaj sobie chciałem się uprzeć na zboże i w następnym odcinku się pobawimy.
Nieźle.
Ty, Bolek, fajnie ten gruber.
Zostawcie łapkę w górę dla tych właśnie panów, bo tutaj bardzo ciężko pracują dzisiaj w robotach pożniwnych. Ja wam dziękuję, trzymajcie się na razie. Cześć.
Cześć.
Cześć.